Budujemy nowy dom, jeszcze jeden nowy dom, naszym przyszłym lepszym dniom, Warszawo. Każdą pracę z nami nóż, każdą pracę z nami dziel, bo to jest nasz wspólny cel, Warszawo. Od piwnicy aż po dach, niech radośnie rośnie gmach, naszym snom i twoim snom, Warszawo. Niech się mury pną do góry, kiedy dłonie chętne są, budujemy betonowy nowy dom.
Organizatorem wystawy Niech się święci, opracowanej przez Łódzki Oddział Instytutu Pamięci Narodowej, jest koło historyczne działające przy Młodzieżowym Domu Kultury. Wystawa prezentowana będzie w sali widowiskowej, jest prezentowana od trzynastego stycznia do dwudziestego drugiego stycznia. Dzisiaj, osiemnastego stycznia, jest e, takie uroczyste otwarcie wystawy, na którą przybył komisarz wystawy, e, pan Artur Osowski, e, przedstawiciele władz samorządowych, różnych instytucji i, i, i młodzież. Celem wystawy jest przypomnienie minionej epoki, która była pełna absurdów i świąt, które również miały taki specyficzny charakter. I naszym celem jest po prostu przypomnienie i uświadomienie młodzieży, w jak dziwnym i śmiesznym kraju żyliśmy.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na wystawie zorganizowanej przez Młodzieżowy Dom Kultury w Tomaszowie Mazowieckim, natomiast udostępnionej przez Instytut Pamięci Narodowej w Łodzi. Drodzy Państwo, ta wystawa przyjechała do nas dzięki pracowni historycznej, którą mamy od początku roku szkolnego w Młodzieżowym Domu Kultury, pracowni historycznej i dzięki temu człowiekowi, który stoi po mojej prawej stronie, po Państwa lewej, czyli, czyli dzięki panu Radkowi Pająkowi. Jemu dziękuję za to, że ta wystawa gości w naszych murach.
Tam się Artur, teraz występuje koleżanki i sobie gdzieś tam się rozbiegł.
Wystawę, którą tutaj będą mogli Państwo zobaczyć, gości do dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Wystawa poświęcona jest świętom okresu Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Są to święta, które już dzisiaj w kalendarzu nie występują. Poza niektórymi, jak na przykład Dzień Dziecka, czy Dzień Matki, czy też Dzień Nauczyciela. Ale większość tutaj świąt są to święta państwowe, szczególne dla ustroju komunistycznego, które oddziaływały też na Polaków, na ich życie codzienne. I w wielu przypadkach był to dialog państwa i obywateli poprzez święta, chociażby pierwszego maja, czy też święto Odrodzenia Narodowego dwudziestego drugiego lipca, które było obchodzone szczególnie i Na ten, na to święto poświęcono masę też środków finansowych. Myślę, że warto zobaczyć fotografie, które przedstawiają i lata czterdzieste, pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, czyli podróż przez dekady yy, świętami i ulicami miast. Chociażby są też zdjęcia z okolic Tomaszowa i, i też odsłonięcie wielu znanych do dziś pomników minionego okresu. Serdecznie zapraszam jeszcze raz, żeby tą wystawę zobaczyć. Wstęp jest wolny.
Jeżeli chodzi o młodzież, która siedzi w drugich rzędach, są to pewno osoby, które tego rodzaju zdjęć już nie pamiętają. Nie pamiętają pewno rocznicy rewolucji październikowej, obchody pierwszego maja pewno znają z tego, co mówili i co przekazywali dziadkowie i rodzice. Natomiast będą mogli z tym się zapoznać dzięki wystawie, która, tak jak powiedziałem, gości w murach Młodzieżowego Domu Kultury.
Właśnie oglądamy tutaj wspaniałą wystawę, która pokazuje młodym ludziom, że kiedyś życie było zupełnie inne. Y, Teraz może tak nie do końca rozumiemy tamtą przeszłość, ale takie wystawy po prostu pokazują nam, że można to zrozumieć, że jest naprawdę warto wracać do tamtych wspomnień naszych rodziców, dziadków i wszyscy, wszystkich, którzy żyli przed nami, nadal żyją i wspominają miło tamte czasy.
Same święta są bardzo ważnym aspektem życia społecznego, jak i też życia politycznego. Dlatego też od początku, kiedy kształtowała się władza komunistyczna w Polsce, jej twórcy zauważyli, że święta trzeba pewne święta znieść, a na ich miejsce powołać nowe święta. I jeszcze w okresie lat tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego akceptowano na przykład niektóre święta, które już obchodzono w drugiej Rzeczypospolitej, chociażby piętnastego sierpnia, Dzień Wojska Polskiego albo Dzień Żołnierza, jak to święto było nazywane, czy też chociażby jedenastego listopada, jak też również święto trzeciego maja. Ale z czasem te święta zaczęły odchodzić, gdyż były niepopularne dla ówczesnej władzy, a w ich miejsce należało stworzyć nowe święta. Wystawa jest niecodzienną wystawą. Nie jest to tylko taka wystawa typowo naukowa. Myślę, że ta wystawa ze względu na formę, na zdjęcia zaprezentowane i sam też charakter jest skierowana do młodego odbiorcy, szczególnie gimnazjalistów i licealistów. Na te święta szło też najwięcej funduszy dotyczących obchodów, a myślę, że dla wielu młodych ludzi, ja sam Jeszcze z podstawówki pamiętam obchody wielu świąt. Natomiast z pewnością nie mogę sobie wyobrazić, znam tylko to z opisów, tych świąt lat pięćdziesiątych i całego, całej otoczki politycznej, jak i też pewnego rodzaju przymusu, bo jednak wiele tych świąt to nie była dowolność świętowania, entuzjazm, ale jednak przymus. Taki przymus zaczynał się już chociażby w zakładzie pracy, w szkole, w różnego rodzaju organizacjach. Partii w tym momencie chodziło o to, żeby zagospodarować cały wolny czas obywateli. Udział w świętach był pewnego rodzaju manifestacją uznania przemian politycznych, jak i też chociażby postępowania partii. Wiadomo też różnego rodzaju festiwale wojskowe, gdzie w wielu przypadkach starano się podkreślać jedność chociażby wojsk Układu Warszawskiego, bo z tej organizacji tak łatwo nie można było wyjść. Organizację rozwiązano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Osiem lat później Polska weszła do NATO.
W Tomaszowie, trudno powiedzieć, czy trzy, czy cztery razy. W każdym razie były eliminacje do piosenki żołnierskiej, znaczy do tego finałowego koncertu piosenki żołnierskiej, który się odbywał w Kołobrzegu. Powiem szczerze, że ja to tylko czekam na taką okazję, od razu się zgłaszałem na ochotnika, klasę brałem, bo to były bardzo, bardzo przyjemne rzeczy. Zresztą ta piosenka żołnierska, no poza tym niektórą po prostu wymową, prawda, które z treści wynikały, no to generalnie to ludzie pięknie śpiewali, przecież to najlepsi wykonawcy w Polsce startowali w tym, dużo zespołów żołnierskich, także tu przy okazji rozwijała się kultura. No myślę, że wystarczy.
Dlaczego dzisiaj tego też nie mamy? Nie tylko chyba z kwestii politycznych, ale myślę dlatego, że samo wojsko też się zmieniło, że już nie jest to konglomerat obywatelski, tylko już jednak grupa zawodowa.
Dziękuję. Tak. Grupa zawodowa. Ale, tak, ale moje zdanie to jest takie, że ten akurat festiwal kołobrzeski można było utrzymać, zmienić może trochę jego charakter, bo z tego no, mogło wyniknąć tylko coś dobrego.
W Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej ponad siedemdziesiąt procent grup zawodowych miało swoje święto. I wszyscy o tym pamiętali. Powstawały kalendarze robotnicze, które akcentowały o potrzebie uczczenia chociażby włókniarzy, górników, hutników, kolejarzy. I dzisiaj możemy się troszeczkę z tego może śmiać, ale myślę, że dla wielu ludzi pracy było to bardzo istotne, chociaż To wcale nie poprawiało ich warunków pracy, ani też nie powodowało, że po tym dniu państwo pamiętało chociażby o zobowiązaniach, jakie wcześniej podjęło.
Mam nadzieję, że jak najwięcej młodych ludzi będzie korzystać z tej wystawy i będziemy prosić o jeszcze Instytut Pamięci Narodowej, bo tematów, które możemy zgłębiać, jest całe mnóstwo i z całą pewnością przyda się przypominanie tej nieodległej, ale już niestety powoli takiej zapominanej naszej przeszłości.
Pomysłodawcą tej wystawy byli pracownicy Pamięci Narodowej, pan Grzegorz Nawrot, pan Paweł Kowalski i Artur Osowski, czyli ja.
Tutaj można chyba już przychodzić w tygodniach następnych, więc naprawdę polecam. Taka wystawa naprawdę wiele może nauczyć.